Siemanko widzowie, to jest Piggy z moją aktualnie siostrą cioteczną
Yo.
i w ogóle ktoś mnie właśnie prosił o ten Piggy. Nazywa się coś na pewno myślnik 1L czy coś takiego. Jak będzie to oglądać, to mam nadzieję, że się odezwie choć.
Przecież ja się odzywam, Einstein.
Dobra, ale ja nie o ciebie mówię.
No to może się odezwie ta osoba, nie wiem.
Ja też nie wiem. Czy ty wybrałaś galerię?
Nie, wiesz, wybrałam karniwal.
<laughs> A i jakbyś nie wiedziała, no to ja już mogę mieć filmy powyżej 15 minut. No bo jakoś się... No bo musiałem wpisać tylko numer telefonu i dopiero się udało kilka dni temu, <laughs> więc...
Ty dane im będziesz dawać.
A więc będą tak filmiki już z półgodzinowe, ale czasem tam będą krótkie. W sumie... Tfu, bardzo krótkie.
A ten to jeszcze nie wiemy.
Tego jeszcze nie. I jeszcze nie wiem, gdzie ty jest.
Obsydian.
Co?
Oj, nie nie strzela! O kurde! Ty masz hitboxa, ty masz hitboxa, ty! Kurde.
Ej, a w ogóle, a wiesz czym, że to było przypadkowe?
Ja nie mogę. Dawaj chapter 3.
Dobra, i ja chcę teraz metro, bo dawno nie grałem w metro.
No gdzie było chapter 3?
Aha.
<laughs>
Ale spokojnie. <laughs>
Ty się ogarnij, dziadzie jeden.
Rój to będzie dopiero.
No nie wiesz, słąd! Jakiś chudy jesteś. Nie player, jeszcze gorzej.
Masz szczęście.
O, ja jestem.
O.
Dobra, będę cię nawalać jako Jackala.
<laughs> Nie.
No tak, bo ja mam takiego skina, to nie wiem, czy to... Jackala to dziewczyna, no tak.
Ok. Dyn, dyn, dyn. Herbatka wypita, to teraz czas walczyć.
O nie.
Kot mój się pobudził.
<gasps>
<laughs>
A gdzie ja jestem?
Jaki Andrzej, ty jesteś Andrzej, kurde.
Czekajcie. <laughs> A właśnie ja nie jestem Andrzej.
Kurde, kot mi ucie... No Jezu, jeszcze ten kot mi dupę wystawia. Śmierdzącą dupę. Dupsko, kurde.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Dzień dobry, rączki przyszłej teściowej.
No chyba.
Papa.
Mam.
Papa. Papa. Okej.
Nie chciało mi się czekać. Dobra, weź net.
Metro. Dawno nie grałem w metro. <laughs>
Weźmiemy na co. Ale tak speedrunowo.
Ale wie.
Gdzie player plus bot? Bota weź, albo inne.
Nie, w sumie to będzie nie.
Tak.
Weźmy gra. O. Ale no w sumie masz rację. Lepiej nie dawać roja.
O kurde, idź ode mnie.
<laughs>
Idź ode mnie, ty szatanie jeden.
Ej, jak coś, ja ci będę pomagać, bo ja też chcę to przejść.
Szeryf. Przecież ty jesteś traitorem.
Trudno.
A, bo Piggy cię nie będzie mogła zabić.
Więc będę ci pomagać. Dobra, ja będę mieć żółty klucz, ale to zaraz. A po co mi kusza teraz? Mam fioletowy...
Czyli tak, za 10 lub za dokładnie niedługo ma się Piggy zespić.
Dobra.
Wam Piggy.
Ej, a do czego był zielony?
Okej.
A, już wiem do czego. Where is pig?
Piggy has woken up.
Ja mam marchewkę. Ej, a no tak, marchewka do kuszy jest potrzebna. Tylko nie wiem, gdzie jest Piggy. Dzień dobry.
Sama nie wiem.
Dobry. <laughs>
No to zastrzel go, a nie! Przecież jesteś traitorem, to on ci nic nie zrobi, to możesz po prostu w miejscu stać i nic nie robić.
Trudno. Ej, bo ja mam żółty. O, mam.
Mam marchewkę, mam marchewkę.
A ja mam monetę.
A gdzie jest kusza?
Nie pamiętam.
Mam.
A ja idę do piwnicy jak coś, aby cię nie wystraszyć trochę.
A gdzie Piggy?
U mnie.
Ty go masz?
Tak, tak. Chodź, Piggy.
No ale gdzie z nim tutaj do mnie?
O, druga marchewka. Czy to mi trochę...
Ty, to daj mi ją. Tylko trzymaj tą Piggy z dala ode mnie.
Wychodzę z piwnicy.
Idzie do mnie, szatanie. Połóż gdzieś tam, weź żółty klucz czy coś i... O, tutaj jest marchewka.
Ej, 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 no bo ja widziałem chyba albo cyjanowy klucz widziałem, albo cyjanową kartę.
Czekaj, stój w miejscu z nim.
Nie, nie, bo ty mnie możesz trochę zabić. Dobra.
Ja tu klona zrobię.
Dobra. Mam biały klucz, idę do wyjścia. Nie mam białego klucza, mam W klucz.
O, marchewka.
No to możesz znowu zastrzelić. Do widzenia.
No wziąłem tą marchewkę, chill.
Ok.
Ja mam niebieski klucz. To ty, to będziesz ty zastrzelać teraz. O, idzie tu, idzie tu. Kurde.
Dobry. O.
Już nie mam marchewki.
A ja nie wiem, jaki klucz wziął.
Ja mam niebieski jak coś.
O, Piggy. Tutaj nic. Ja w piwnicy jak coś. Ej, ej, a pomarańczowy klucz był użyty.
Wiem, że jest. No. Używałam.
Ej, ej, a gdzie jest Piggy? Ej, bo Piggy do ciebie chyba idzie.
No to weź go, a nie!
Ja jej nie widzę.
Ja idę po żółty klucz. Idzie po mnie. Weź mi pomóż!
Gdzie ty?
Tu za tobą jestem!
Dzień dobry.
O, trzymaj go w dupie.
<laughs> Dobry.
No. <coughs> I jedź z nim.
Ej, ja gdzieś widziałem żółty klucz. Teraz go magicznie nie.
No idź! Ja już mam ten klucz, idź sobie stąd. No idź, idź sobie do piwnicy!
A, dobra.
Nie no! Dobra, klona zespiłam. Klona zabił.
Wiem.
Mam czerwony klucz. Ale idę
Ej, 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 młotek jeszcze jest potrzebny do drzwi, bo ja idę do drzwi.
No idź z nim ode mnie, jak do piwnicy, no! Filip! No, snajper jest.
Jak już to chleb. Jak już to chleb na mnie. Czekaj. Czekaj, no ja chcę wywalić Piggy. Wywa! Wywa!
O, w piwnicy to tak. Dobra, Filip, ja muszę tam pójść, bo po prostu inaczej.
Chleb!
Dobra, ja idę inną stroną do piwnicy.
<laughs>
Nic nie ode mnie, przecież ja cię widzę.
A pomarańczowy klucz jest do niczego potrzebny.
Nie, nie, już nie jest potrzebny, bo już dawno go użyłam. Mam wręcz. A gdzie młotek?
I już młotek jest użyty.
Spoczko.
Ej, a cyjanowy klucz?
Użyłam przed chwilą.
O, możemy już wychodzić.
No.
<laughs> A w sumie to ty wychodzisz. Już 10 minut filmiku.
<laughs> Ej, ciekawe, czy jakieś nowe skiny dodali, bo dawno w to nie grałam, to...
A właśnie, znaczy ja nie patrzyłem skinów.
Od kiedy to ja mam 500 tego?
Ej, chyba nie ma nic nowego.
Nie no, jest.
Nie no, chyba nie. Ej, chyba nie było duchowego, nie było parase.
Ja Twins może kupię, albo nie wiem.
I chyba tyle.
Nie wiem, ej, bo ja mam dużo pieniędzy i nie wiem, jakiego skina mam kupić. Nie wiem, Marley Russell czy Glenn?
Ja tu dalej... Ej, a właśnie, a może z skórki... No bo ja zbieram na wszystkie. Ej, a w sumie to ja...
Jakie skórki? Ty jesteś skórka, kurde. <clears throat>
Muszę nazbierać 285.
A ja chcę uzbierać, nie wiem w sumie na jakiego skina mogę uzbierać.
A strony?
Jakiego
A czy strony mam w ogóle wszystkie?
A może z ekstra kupię coś. Nie wiem, co mogę kupić. Glena czy Marley Russell? Wybieraj.
Dobra, mam wszystko. Nie wiem.
Ej, dobra, wybieraj. Wilk czy kret? Czy cokolwiek to jest, nie wiem.
Dobra, kret.
No to Glenn. Chciałam Marley Russella, bo on jest straszniejszy.
<laughs>
Ale już... A bo to jest ja jestem.
Nie wiem.
Chodź. Chodź na intermisję.
No czekaj, wyposażyć chcę. A, bo to już jest wyposażone.
No weź, bo będzie bot.
Już idę. Idę do Biedronki. Aha. Dlaczego ty w ogóle galerii wybierasz?
Bo lubię.
Aha. Aha. Jesteśmy zgubieni.
Zobaczysz mojego skina. Nie, to nie jest Fred, tylko wilk. Bo jest straszniejszy, szczerze powiem.
Boż.
Zawsze jak Szymon dawał mi nim jumpscare'a, to ja się zesrałam prawie majty. Ale no.
Piękny.
No, na pewno piękny.
Boże.
Mhm.
No.
O, już mam akurat żółty klucz.
On wygląda, jakby miał springlocka w sobie.
<laughs>
A tyle wiesz, co to springlock.
Chyba nie do końca.
Jak nie byłeś fanem FNAFa, to się nie dziwię.
Przyprowadzę ci pieska.
Nie, nie trzeba.
<laughs> Gdzie jest orange klucz? Już idzie. <laughs> O!
Kurde. Coś.
Łatwo z tobą.
Spoko, zaraz się obudzę. On wygląda, jakby miał na sobie springlocki. On jest robotem?
Dobra, mam dwa joja. Mam dwa jaja.
Jakie jaja?
No mam dwa jaja.
Nie każdy chłop ma, się nie dziwię.
<laughs> Mam dwa jaja.
<laughs> Nie zesraj się, kurde.
<laughs> Mam dwa jaja.
No stupid little bro. No, nie zesraj się.
Szybko. Nie da się.
Ja umiem tylko tych haków używać.
Aha.
<clears throat>
A dobra. Jej, koniec gry.
Co ci się ze skinem stało? Czemu ty jesteś jakąś antylopą?
Dostajesz jedynkę. Tfu, niedostateczny.
No, nie zesraj się.
No dobra, niech będzie dopuszczające z minusem.
Nie zesraj się.
<laughs> Centrum handlowe Rój. No. Zaraz cię czas.
Teraz ty jesteś. Ha, ha, ha. Umiem używać haków na tej mapie.
Aha, aha. <laughs> Wygląda na to, aha. O, jestem nauczycielką. Pała, pała, 2 plus, 1, 2, 2 minus, 1 plus, 2,
Pała, siadaj. Jak coś, to piesek będzie po ciebie iść.
5, 5, 5, 5, 5, 1, 1, 1. Okej, no to prawie wszyscy mają jedynki ze śródrocznej. <laughs> Wiesz, a i wiecie co? Nie musicie się wziąć do Brachac. Dzień dobry, Mietek.
No nie zesraj się.
Dzień dobry, Mietek.
Idź sobie, Simon.
Dzień dobry, Mietek. Dzień dobry.
Do widzenia.
Dzień dobry. Zginęła. Proszę o pomoc, zginęła.
Pom pom, nigga.
Zginęła.
Pom pom, nigga.
Zginęłam.
No, nie zesraj się.
Żulpi. Ty schabie. Schabie, nie denerwuj. Zaraz ci trzeba. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. No to teraz... O!
No, nie zesraj się najlepiej.
O!
Idź ode mnie.
Nie!
No ty masz hitboxa!
Jest!
Ja mam hitboxa, masz cheaty! Ej, dobra, dawaj teraz z botem.
Ja w to... Nie wiesz. Dobra, dawaj.
Nie się. No gdzie 10 botów?
Eść. Dobra, ja już i tak mogę wszystko wybrać, bo wiem, że będzie bot, bo ustawi.
No ja mam po prostu za pięknego skina.
Dzień dobry.
Do widzenia. Nie zesraj się. Oho, ho, ho.
No, no. Centrum handlowe. Centrum handlowe Oszo.
Gra to nie jest gra autobusowa!
To jest w Białymstoku.
To kurde jest...
Centrum... Linia 9.
Nie wiem, Piggy.
Kierunek. Centrum handlowe Oszo Produkcyjna. Odjazd za
Dam kocią miętkę dla zebry.
5 minut.
No kocie masz. Boże kocie.
Odjazd za na przystanku. Linia.
Nie zesraj się.
No.
Nie.
Wzajemnie.
Co?
Mam G jak gówno. Ej.
Od kiedy ty takie rzeczy mówisz?
<laughs>
Zgadypała. O, tego szukałam.
Nie za. Ej,
Jakoś
a gdzie jest świnka Pep?
dupie.
Odkryty to takie rzeczy.
Od zawsze, lol.
Na pewno.
No na pewno.
Świnka! Dzień dobry, świnko. Nie zestraj się.
O kurde, mysz.
Nie zesraj się.
Ty się nie zesraj.
Ale ja mówię do świnki. Nie zesraj się.
Robot po mnie idzie.
Fajnie. Wcale nie jestem zdezorientowany.
Zebra mi blokowała drogę.
Dzień dobry.
Może mi pomożesz, bo zebra mnie goni.
Na pewno cię zebra goni.
Boże, <laughs> zebra. Robot.
Nie okłamiesz mnie, bo on jest u mnie teraz.
O, dobrze, że go teraz masz na tyłku. Ja biorę niebieski klucz.
Ale ty wiesz, że ja mam niewidzialność te. <laughs> Żulpi.
Nie wiem, gdzie on idzie, ale dobra.
No ale patrz, czy on nie idzie. Mam klucz.
Jaki E-klucz.
Klucz.
Klucz? O, dobra.
Klucz, tak. Klucz. Dzień dobry, panie robocie.
Zajmij się tym robotem.
Nie, bo ja już mam takie narzędzie. Szybko.
To ty idź na górę, ja idę użyć.
Szybko.
Użyłeś zielonego klucza tak w ogóle?
Tak. Ej, a możesz mi powiedzieć, gdzie jest robot? A, u mnie.
Skąd ja mam wiedzieć, ty go masz na tyłku?
Ej. Jak coś, to na 3, 4 włączamy niewidzialną, albo w sumie nie.
Jak mi się załaduje, to dopiero możemy. Gdzie jest ten?
Ej, ktoś musi mieć niewidzialność, no bo ja mam te narzędzie, wiesz, ten śrubokręt.
A w ogóle...
Zabiję cię.
<laughs>
Nie wziąłeś go na... Nie miałeś go na dupie i mnie zabił. Teraz sobie sam radź. Albo nie.
Schabie! <laughs> Nie umawialiśmy się na to.
<laughs>
Hello.
No to trzeba płótnie robić. Dobra, dawaj karniwal.
Nie wie. Albo dobra. Dobra.
Szkoda, że Agaty z nami nie ma.
No, dlaczego karniwal?
Nie zesraj się.
To też nie.
No ty, nie!
<laughs> No nie. Ja cię kiedyś zabiję osobiście.
No nie zabijesz mnie tym, będę ja cię zabiję.
<laughs> No pewnie.
Pamiętaj, jak umrę, to będę skipować.
What are you? Uj, what are you? Jak to Pokiok mówi.
Skórka. Kurde, ty jesteś skórka. Co ty mówisz? Nie skin, tylko skórka.
<laughs>
Idziesz tam do lisa.
Nie, nie, ja idę po cyjanowy klucz.
No a ja idę. Kurde.
<laughs>
Ja ty się... Dobra, to ja wezmę fioletowy, w sumie i tak niepotrzebny, ale dobra.
Ej, a po co był cyjanowy klucz? A.
Do drzwi, idioto.
A.
Weź się zajmij tym walonym klaunem.
No bo wiesz, ja jestem debilem od 15 lat.
Ale zajmij się tym klaunem, no!
<laughs> Okej. Papa Clown.
O ty.
<laughs>
Do lisa muszę iść.
Mam go na tyłku, spoko. O, akurat mam fioletowy klucz. Ale najpierw będę brać żółty.
Ja mam zielony.
A ja teraz biorę niewidzialny. A to do mnie? O ty miet.
Czemu on tam w drzwi wchodził? Tłumacz się.
Mietek. No miet. Ej, a po co był żółty klucz?
Gdzie jest? Chodź.
<clears throat>
Do młotka właśnie on jest potrzebny. A i uwaga, bo klaun za mną chodzi.
A gdzie jest ten młotek?
Nie powiem, mało.
A już wiem. Dobra.
Dzień dobry. <laughs>
<coughs> Wszystko okej, ale gdzie jest deska? Czy ty masz deskę?
Nie wiem. Nie no, nie mam deski, bo mam młotek.
Zajmij się nim, bo ja idę po pistolet.
A ja... No to ty się zajmuj, bo ja mam młot. Ej, a do czego był jeszcze młotek?
To tyle, po prostu tyle i już.
A.
Lisowi musisz tam otworzyć.
<laughs> Niech już... Ale zabierz klapkę. Ale to już jest otwarte, jakbyś nie wiedziała. Ale mam deskę. Nie wiem, czy...
Potrzebna jest.
Akurat ją mam.
No to kładź ją! Mój kot miałczy.
Mam narzędzie. Czekaj, ja wiem, gdzie jest, ale Piggy jest najważniejszym. Znaczy teraz najważniejsze, gdzie ona jest. U mnie. Spokojnie. Dzięki. Przyspieszenie. <laughs> Kostka Rubik. Dobra, ja mam pistolet na wodę. Błagam, aby się... <clears throat> Fajnie, Piggy się zbagowała. O nie, <laughs> wróciła do normy. No, najgorzej, że właśnie ona wróciła do normy.
A otworzyłeś biały klucz?
Nie wiem. Ale mam kod kluczowy. Jest problem.
Idź z tym klaunem ode mnie, bo ja idę po biały klucz.
A ja mam kod kluczowy. Więc czekaj, muszę zaraz niewidzialność dać.
Na mnie poleci, debilu.
Otwarte.
To się... Mało.
Romeo, Romeo. Pa! Dobra, i to jest na tyle, widzów. I widzimy się możliwe, że w następnym odcinku. Pa, pa!